Hejka, dzisiaj vlog z zimowych takich, wiecie, ala wakacji. Jestem ogólnie w Katanii, a z okna mam ogólnie, pokażę wam jaki fajny widok. A z willi, w której mieszkam, jest właśnie taki piękny widok na wulkan Etnę. Są jeszcze tutaj palmy i takie piękne skały. Tak, wiem, jest to dopiero widok, jaki mam z okna, ale naprawdę zabiera dech w piersiach normalnie. Oczywiście na samym początku wycieczki musiałam się udać do Douglasa, a w Douglasie, jak mówiłam na shortsie, wybrałam sobie taki oto kalendarz. W ogóle się bardzo zdziwiłam, bo w włoskim Douglasie normalnie sprzedają Essence. U nas w Polsce jest to ogólnie tak, że zwykle Essence jest to firma, która jest w Hebe, a nie w Douglasie, więc po prostu stwierdziłam, dla odmiany wezmę sobie ten kalendarz z Essence. I też jeszcze w Douglasie kupiłam sobie tą właśnie dużą mgiełkę z Sol de Janeiro numer pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, w takim razie jak mówiłam, że przetestuję, no to testujemy. Tylko tą folijkę trzeba najpierw otworzyć. Dobra, już odpakowałam to z tej folijki, a teraz trzeba to przetestować. Najpierw może prysnę sobie tu na rękę. Mm, czekajcie, jeszcze to trochę alkoholem pachnie, musimy trochę poczekać. Jak to perfuma. Dobra. Ja nie mogę, no naprawdę ładnie pachnie. Moim zdaniem to idealnie odzwierciedla takie, wiecie, święta w ciepłych krajach. A jeżeli chodzi o nuty, to jest to głównie nuta słodka, są też nuty kwiatowe, drzewne i też jest nuta wanilii, więc moim zdaniem ten zapach jako świąteczny jest to idealny zapach po prostu, więc polecam. Dobra, dobra, jeszcze sobie się prysnę tutaj i tutaj. Normalnie mega. A jeżeli chodzi o kalendarz, będę go otwierała w adwent. Jak się rozpocznie adwent, czyli to będzie pierwszego grudnia się rozpocznie. W kolejnym dniu pojechałam do Syrakuz, pobliskiego miasta, bardzo blisko Katanii. I ogólnie jechałam tam takim, wiecie, zwiedzałam to tak zwanym tuk-tukiem, czyli takim samochodzikiem. Nie wiem, czy to można nazwać samochodzik, ale jest to po prostu, powiem tak, pojazd. Taki pojazd na czterech kółkach z takim, wiecie, daszkiem.
I tak było normalnie mega fajnie.
Tak to ogólnie wyglądało, jak jechałam tym tuk-tukiem. Normalnie to stare miasto jest przepiękne, te uliczki.
A po zwiedzaniu tuk-tukiem pojechałam na pizzę i ogólnie, jeżeli chodzi o restaurację, to pisało dobre opinie, ale ta pizza to naprawdę było jakieś wielkie nieporozumienie. Ogólnie jak zamówiłam tą pizzę, była to pizza diavola, czyli taka, wiecie, ostra. Właśnie ja chciałam ostrą pizzę, ale nie spodziewałam się jednej rzeczy, że po środku ta pizza będzie bardzo rozmoknięta, a po drugiej stronie, czyli od zewnątrz, ta pizza była bardzo spalona. Po prostu była bardzo nierównomiernie upieczona. Po prostu to wiecie, zrobiło mi taki bardzo duży niesmak do tej pizzy. A na pocieszenie po tej bardzo niesmacznej pizzy oczywiście musiałam się udać na pamiąteczki. A tutaj mam pamiąteczki i teraz Wam pokażę pierwszą pamiątkę. Jest to taka torba w cytrynki z Sycylii. W ogóle tam było tyle pięknych toreb, nie mogłam się zdecydować, więc po prostu wzięłam też sobie drugą torbę. Druga torba jest już z takim większym napisem Sycylia i ogólnie też są to takie cytrynki. Dobra, teraz kolejne rzeczy. W ogóle tu mamy jakąś rzecz. Zobaczymy, co tu jest. A, tak. To jest ta figurka kotka, którą sobie też kupiłam. Teraz pokażę Wam kolejną rzecz. A tutaj, co my tu mamy? Figurkę pieska. W ogóle taki śmieszny początek od figurek. Ale oczywiście kupiłam też dużo ważniejsze rzeczy, jakimi są magnesy. O, tu mamy oczywiście magnes. Nie martwcie się, nie wzięłam wszystkiego dla siebie, też wzięłam dla swoich znajomych. Tutaj mamy magnes Siracusa. Dobra. Teraz czas na kolejny magnes. O. Tutaj mamy taki magnes z herbem Sycylii. Wiem, bardzo śmieszny herb normalnie. Głowa i trzy nogi z niej wyrastające. <laughs> Teraz kolejny magnes.
Tu w ogóle chyba mamy tak. Też z tym herbem, ale w takim, wiecie, stylu mozaikowym. Teraz czas na kolejne. Tu w ogóle mamy jeszcze kolejny magnes z tym herbem. Strasznie mi się tu po prostu ten śmieszny herb Sycylii spodobał. Bo tu mamy taki czarny, ale wiecie, tutaj wcześniej na tym był brokat, a tutaj nie ma brokatu. I teraz czas na ostatni. O, co my tu mamy? Nie, to jednak nie jest magnes. Tu są jakieś bryloczki do kluczy. Tu mamy jeden taki w cytrynki. I drugi taki mozaikowy. W ogóle w jeszcze jakimś innym dniu niż ten, w którym byłam w Syrakuzach, byłam na Etnie. Etna jest to wulkan. Bardzo naprawdę piękny wulkan. Ten widok normalnie zapiera dech w piersiach, a tak właściwie widoki, które widać z tej Etny. Tak to ogólnie wyglądało. Ja nie mogę i jeszcze ta piękna Etna. I ten piękny widok. Takie rzeczy właśnie są we Włoszech. W ogóle też mnie zdziwiła jedna rzecz na Etnie. No bo ogólnie jak byłam na wysokości prawie dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza, no to tam nawet były sklepiki pamiątkowe i oczywiście też musiałam sobie tam kupić pamiąteczki. W ogóle kupiłam sobie... O, prawie mi torebka spadła. Kupiłam sobie, zobaczcie, tutaj wam pokażę. Co prawda jeszcze tego nie odpakowałam z folii, ale możemy to sobie teraz odpakować. Są to kamienie z Etny. Odpakujemy to sobie teraz. Mm, ciężko trochę. <laughs> Dobra, przedziurawiłam to. Spoko. I teraz trzeba tą folię w ogóle zdjąć. O. Ale mamy tutaj fajne kamienie. O. Tutaj w ogóle, co my tu mamy? To jest chyba siarka. Nawet śmierdzi siarką, więc to na pewno siarka, bo tu jest nawet napisane to po włosku. Tutaj mamy ametyst. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy ematit. Tutaj jest napisane ematite. Nie wiem, co to do końca jest, ale naprawdę ładny moim zdaniem.
Kolejny jest to chyba obsydian. Tu jest napisane Ossidiana. Tak, tu mamy obsydian. Tutaj nawet nie wiem, co to jest, bo tu jest napisane pomice. Coś takiego. Wyciągnę to. U, wyciągnęłam. <laughs> Tak to wygląda. Dla mnie to wygląda na coś takiego jak taki bazalt, ale bardzo jasny. Nie wiem, co to w ogóle jest, ale to jest napisane pomice, więc po prostu można sobie wpisać w włoskim tłumaczu i sprawdzić, co to jest. Zresztą czekajcie, sprawdzę sobie. Dobra, już wiadomo, co to jest. Jest to pumeks. Dobra, kolejnym takim, wiecie, kamieniem, który mi się bardzo podoba, jest lawa rossa, więc ja myślę, że to chyba jest jakaś taka różowa lawa. Mm. Tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo ładna. Mamy tutaj w ogóle jeszcze kalcyt, też bardzo ładny taki biały kamień. Kolejną rzeczą jest taka fajna bluza z napisem Etna. W ogóle w kolejnym dniu byłam na starym mieście Katanii i główna ulica, która tam jest, jest to piękna ulica zrobiona z zaschniętej lawy. Ogólnie to są takie, wiecie, powycinane kostki, nie z bruku, tylko z takiej wyschniętej lawy i to normalnie mega fajnie wyglądało. Tak to w ogóle wyglądało.
Takie piękne widoki można właśnie znaleźć w Katanii, więc polecam lecieć.
Tak w ogóle jak byłam w tej Katanii, na tym starym mieście, to zjadłam tam sobie w lokalnej restauracji takiego pysznego steka. Tak właśnie wyglądał.
Yummy!
W ogóle akurat po obiedzie musiałam sobie dopiero wtedy przypomnieć, że skończyła mi się przy tamtym myciu odżywka do włosów, więc po prostu musiałam szukać tam jakiejś drogerii. Ale na szczęście, jak to stare miasto, więc po prostu znalazłam tam drogerię. Był to tak właściwie sklep firmowy. Tak w ogóle w tym sklepie kupiłam sobie taką odżywkę do włosów farbowanych i takie serum na końcówki, bo też mi się serum akurat kończyło. W ogóle ta odżywka to na moje włosy jest normalnie wielka petarda. Nawilżenie normalnie trzymało tak długo. W ogóle ta odżywka, mimo że była tania, ale nawilża po prostu mega. Nawilżenie normalnie trzyma do następnego mycia.
W ogóle to serum też moim zdaniem jest bardzo fajne, ma bardzo fajną konsystencję. W ogóle nie wiem głównie czego jest, to jest zasługa, że miałam tak bardzo nawilżone włosy. Czy to jest głównie zasługa tej odżywki, czy głównie zasługa tego serum. Tego akurat nie umiem ocenić, ale mówię, że to normalnie petardy na moje włosy.
W kolejnym dniu pojechałam do Taorminy, pięknego miasteczka położonego w górach, a jednocześnie nad Morzem Śródziemnym. I te widoki normalnie przepiękne.
A teraz przybiję sobie z wami zdrówko. Ale szkoda, muszę już wylecieć. No to bajo.